No co? Czekacie na coś do żarcia? Ja myślę, że na razie nie dostaniecie, bo to jest pora jeszcze żerowania moich wrogów największych. O, tutaj ja właśnie z wczoraj zostały. I proszę iść sobie pożerować, bo jak ja wam dam jeść, to powód żerowania zniknie. Także na razie trzymajcie się cieplutko, papa. Wąską ścieżyną proszę, zapraszam serdecznie. Już. Już. Tem, tam, teram. No, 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 ja wiem, wy nie lubicie wąskich przestrzeni, ja też nie lubię. O, bardzo ładnie. I tam jest woda. Jak ją znajdziecie, to będziecie ją miały. A tymczasem tam w wanience, ja wam ją pokażę nawet. Nawet wam ją pokażę, tą wodę. Zobaczcie, tu macie, o, no i tu jest. Chodźcie no tutaj, że tu macie wodę świeżą, napadaną z dachu. O! No. Ciekawa jestem, czy do tych zwojów małych i krótkich dojdzie, ale nie, tam sobie już coś znalazły do zeżarcia. I dobrze. No dobrze, to w takim razie wy sobie tutaj jedzcie, a ja was tu zamknę chwilowo. No chyba, że kaczorowi się znowu przypomni wola Boża. O, właśnie. Następną chętną znalazł. Tym razem panią Popiołek. To jest pani Popiołek w całej krasie. Ani w ogóle nic białego. A to trzech budrysów patrzy na nią. O, i co będzie? Się oddzielili. Znaczy, ją oddzielili. No tak. Albo się, kochana, poddajesz, albo nie jesteś w stadzie. Takie jest życie.
No. A szanowny pan czarny, zwany Słowikiem, on to żadnej nie przepuści. Wiecie, co one sobie tam znalazły? Do głowy by mi nie przyszło. Właśnie miałam po raz milionowy pryskać bukszpany. O, właśnie widać, jak o tutaj sobie dziabie w tym bukszpanie. Na tą cholerną ćmę. A to proszę, kaczuchy lubią to żreć. Dobrze, że nie popryskałam, bo jeszcze by im zaszkodziło. Ale nie wiem, czy się uporają z tym. Jak ja mam to zrobić? W ogóle miałam ściąć do połowy, to ścięte spalić, a resztę spryskać. Może ja zetnę do połowy, będę miały większy dostęp do tej całej reszty, nie wiem. Już nie wiem, ile razy było to pryskane na tą ćmę. Jeszcze nie jest tak źle, ale niektóre krzaki zostały zeżarte. No pracujcie, kaczuchy, pracujcie tam, pracujcie. Będę się do nich odzywać, bo jeszcze się zniechęcą. Cicho. Co my tu mamy? My tu mamy całe statko w kwiatkach. Tak. I w ogóle nie będę protestować, bo tam jest ćma bukszpanowa, która może zostanie zeżarta. I nie będzie ćmy bukszpanowej. Na razie widzimy nic. O nie, widzimy kawałek kaczki. I drugi kawałek kaczki. To można sobie poskładać i będzie jedna kaczka. Poskładamy.
Ćwiczyć proszę wyobraźnię. Tam są zwierzęta w środku. Od czasu do czasu coś mignie. O, proszę bardzo, tu mignęły dwa łby. I jeszcze następny łebek. O, zrobimy zbliżenie tych łebeczków. Bardzo się pięknie prezentują. I proszę bardzo, się nie odzywam, bo liczę na poskromienie. Ale nic to. Czarnemu łbu, czyli słowikowi, nie słowikowi, skowronkowi się przypomniało, że jest samcem. Jak on mi się tam będzie gździł w tych krzaczorach, to może trochę strat poniosę. Oby nie. No dobra. Tym kolorowym akcentem zakończymy.